Dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, już w PiSie zaczęły się te wyścigi i te knucie, kto zastąpi Kaczyńskiego. Zwróćcie Państwo uwagę na to, że na przykład cytuję tutaj za faktem, Patryk Jaki wskazał nazwisko i możemy tutaj przeczytać, że Patryk Jaki twierdzi, że Patryk Jaki na antenie radia RMF wyznał, że po odejściu Jarosława Kaczyńskiego na emeryturę chciałby, żeby zastąpił go człowiek, któremu bliskie są prawdziwe <laughs> wartości prawicowe. Tak. Wymienił też nazwisko polityka, którego najbardziej widziałby w tej roli, to znaczy, że mu tak, widzimy, to go wystawił tak na strzał. Myślę, że ma takie cechy, które predysponują go, żeby starać się o to. Mówił o Przemysławie Czarnku. 75-letni Jarosław Kaczyński prędzej czy później będzie musiał przekazać władzę w partii. Kto zostanie nowym szefem PiS? Ja chciałbym, żeby to był człowiek, <laughs> któremu są bliskie wartości prawicowe, który nie podda się, nie zrobi nam z polskiej prawicy CDU, CSU, powiedział Patryk Jaki. Tak, chodzi o dwie partie niemieckie. Europoseł PiS przyznał, że Przemysław Czarnek jest bliski ideowo. Widziałby go w roli prezesa partii. Myślę, że ma takie cechy, które predysponują go, żeby starać się o to, ocenił. Pytany Andrzeja Dudę powiedział, że niekoniecznie. Myślę, że przyjdzie czas jeszcze, żeby podsumować tę prezydenturę. Sam też nie zgłasza chęci bycia kandydatem w przyszłości po prawej stronie, stwierdził. Dodał też, że ma żal do prezydenta o ustawę w sprawie wyrzucenia genderystów ze szkół, którą Duda miał szansę podpisać dwukrotnie. Ja się nie zgadzam z tą argumentacją, ja bym sekundy się zastanawiał nad podpisem. W opinii Patryka Jakiego były premier Mateusz Morawiecki także mniej nadaje się na zastępcę Kaczyńskiego, choć bez wątpienia ma swoje zasługi. A Zbigniew Ziobro to już bardziej <laughs> odpowiada. Szanowni Państwo, po prostu PiS zaczęło się już takie powolne odsuwanie Jarosława Kaczyńskiego, a Jarosław Kaczyński ma inną taką operację, którą prowadzi, to znaczy poszukanie kozła ofiarnego. Bo wiecie Państwo, że wybory prezydenckie no, idą nie w tym kierunku, w jakim oni się spodziewali, to znaczy kandydat niezależny podobno, Nawrocki, no dołuje, po prostu dołuje w sondażach. Wiecie Państwo, nie ma praktycznie szans, żeby Wygrał z Rafałem Trzaskowskim. Ja się z tego bardzo cieszę, chociaż tutaj nie ma triumfalizmu i musimy wszyscy cały czas pomagać, cały czas konsolidować się, żeby wygrał Rafał Trzaskowski. Natomiast już po tej mijance ze Sławomirem Mentzenem już coraz więcej sondaży pokazuje, że Mentzen zgromadził dużo więcej zwolenników niż Nawrocki. Dla Jarosława Kaczyńskiego jest <clears throat> olbrzymia tragedia. I Kaczyński wie, że czyhają na jego stanowisko. Kaczyński wcześniej miał pomysł taki, aczkolwiek nie chciał jednak się do tego skłonić, że trzeba zrobić rebranding PiS. PiS no już się po prostu opatrzył ludziom i PiS jednoznacznie się kojarzy często i z różnymi aferami i z tym, że tutaj tylko Jarosław Kaczyński. Jarosław Kaczyński musi zrozumieć, że on sam jest już ciężarem i że tylko jego jakieś rządzenie jest możliwe z tylnego fotela, już tak całkowicie z tylnego fotela, tak żeby nawet nie był widoczny, bo tak jak do tej pory, kiedy wszyscy wiedzą, że to Jarosław Kaczyński kieruje tą partią, no to robi wręcz odwrotny skutek. I dlatego Jarosław Kaczyński, żeby nie być w takiej sytuacji, musi znaleźć kozła ofiarnego. Tych kozłów może być wielu. Do stanowiska tego kozła pretenduje prezydent Andrzej Duda i pretenduje teraz premier Morawiecki. No bo wiecie Państwo, pretendował też Ziobro, bo Kaczyński każdego by wyrzucił z sań, po to tylko, żeby dalej móc de facto dzierżyć władzę. Natomiast najsłabszy w tej chwili wydaje się Morawiecki, bo jak widzicie Państwo, <coughs> do Morawieckiego już w tej chwili wzywa prokuratura i Morawiecki otrzymał zarzuty. Morawiecki będzie musiał się z tego tłumaczyć. Morawiecki najpierw musi się odnieść do sprawy wyborów kopertowych. Jak widzicie Państwo, wcześniej deklarował to, że złoży wyjaśnienia, będzie współpracował ze śledczymi i tak się nie dzieje.
Zgromadził przed prokuraturą bardzo dużo swoich zwolenników. To jest wielki żart. Bo zobaczcie Państwo, ich tam było tylu, co kot napłakał, ale wśród nich nie było ludzi, którzy do tego przyczynili się, do tej jego klęski, tego jego problemu, czyli nie było wśród tych ludzi Kaczyńskiego, który tam wspierał, i nie było Sasina. No bo jak wiecie Państwo, to wszyscy kojarzyli te wybory z Sasinem. <clears throat> Ja przepraszam Państwa, mam trochę krótki oddech, ale to jest właśnie kwestia tych moich zmian w płucach. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Staram się jakoś to przewalczyć. No i teraz Morawiecki również ma kolejny niezwykle ważny problem, bo jak wiecie Państwo, już w taką bardzo zaawansowaną fazę wkracza śledztwo dotyczące Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Tutaj został wypuszczony pan Esz. Pan Esz wyraźnie wskazuje i wyraźnie po tym, kiedy zaczął współpracować z prokuraturą, że ta sprawa idzie w kierunku, no, powiem się szczerze powiedzieć, Morawieckiego i Dworczyka jako ludzi tam decyzyjnych. Pamiętacie Państwo panią Gdańską, która powiedziała dokładnie prokuraturze, siedziała dosyć krótko, prokuratura ją zwolniła, opowiedziała dokładnie prokuraturze o tym, w jaki sposób zarządzana była Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych. Między innymi pan K., teraz, który wyszedł, trzeba tak mówić, który wyszedł za kaucją aresztu w Wielkiej Brytanii, w jaki sposób zlecał wygrywanie przetargów przez tych ludzi z otoczenia Mateusza Morawieckiego. Te słynne Chopin, Chopin, tak, sami te pisanie na kartkach. Nie Państwo, no, zeznaje tam również szefowa gabinetu, biura, proszę, szefowa biura Mateusza Morawieckiego. No, jest tam wątek wzięcia przed nią 3,5 miliona łapówki. Także te sprawy są dla Morawieckiego niezwykle groźne. Tak, no wraca sprawa tych słynnych działek przepisanych na żonę i sprawa tutaj księdza, którego Za czasów Morawieckiego pan minister Błaszczak, no jego podwładny w jakiś sposób, tak naprawdę podwładny, <coughs> przepraszam, Jarosława Kaczyńskiego, no ale w rządzie ministra obrony narodowej niewątpliwie jest podwładnym premiera. Błaszczak go awansował na generała. No, te działki z 700 tysięcy, za które zapłacił Morawiecki żoną, one windowały się do jakiejś olbrzymiej kwoty kilkudziesięciu milionów. Te okoliczności są naprawdę kuriozalne. Pewnie za to również będą odpowiadać. Także jak widzicie Państwo, tutaj się po prostu zbierają czarne chmury. Czarne chmury zbierają się również nad Ziobrą, i o którym pan Jaki mówi, że on by był świetnym kandydatem na prezydenta. Natomiast, jak wiecie Państwo, Ziobro po pierwsze będzie odpowiadał za Fundusz Sprawiedliwości, te wszystkie działania, te materiały pana Mraza są niewątpliwie porażające. Tych nagrań jest bardzo dużo. W prokuraturze zaczyna się powoli zmieniać. Ziobro dalej usiłuje straszyć, dalej usiłuje wpływać na różnego rodzaju działania policji i prokuratur, czy ewentualnie sądu. Jak pamiętacie Państwo, po tych wszystkich wydarzeniach z uchylaniem immunitetu mu, czy żeby można go było zatrzymać i doprowadzić, on wychodził i straszył sędziów. I mówił sędziom, tak wszystkich traktował en bloc, że sędziowie już no, w zasadzie wraca do tej retoryki jako kasta, powinni być pozbawieni emerytur, powinni być w ogóle odsunięci od zawodu i że jak oni wrócą do władzy, to oni oczywiście to uczynią. Tam widać było, że tam była po prostu piana, tak, jak to mówi młodzież. Natomiast już później, po wykonaniu tego całego, tak trzeba powiedzieć, cyrku przez niego, <clears throat> kiedy unikał policji, kiedy miał tą skandaliczną wypowiedź o tym, że on będzie się konfrontował z policją, że on będzie, że ma arsenał, później się z tego wycofywał, arsenał broni, później się z tego wycofywał, później zrobił ten całą ustawkę z Sakiewiczem, pojechał do telewizji Republika, pokazywał, że najpierw Że jedzie na lotnisko w Brukseli, później, że ma wylecieć tym samolotem do Warszawy, później pojechał samochodem, jakieś takie <laughs> niessilne zabawy wystarczyłoby, żeby rzeczywiście wcześniej przyszedł na tą komisję i miał prawo do odmowy składania zeznań, prawda? Nie, on nie może sobie pozwolić na to, żeby pokazać, że on jest taki sam jak my wszyscy. Także, wiecie Państwo, tak cały czas chodzi mi to po głowie, już Państwu mówiłem, ale okazało się, że pan minister Siemoniak, moim zdaniem pod wpływem opinii publicznej, zlecił policji sprawdzenie, czy wypowiedź pana Ziobry nadaje się do tego, żeby wszcząć postępowanie w celu cofnięcia pozwolenia na broń. I zrozumcie, że te wpływy jednak są mocne i to straszenie jednak daje jakiś efekt, bo policja w Łodzi, Wydział Postępowań Administracyjnych, no głupio mi powiedzieć policja, bo musimy mieć imię, nazwisko tego policjanta, w końcu je uzyskamy, który podpisał się pod tym, że w ogóle nie wszczął tego postępowania. On miał obowiązek, po takich wypowiedziach miał obowiązek i dopiero po badaniach powinien automatycznie skierować Zbigniewa Ziobrę na badania psychologiczno-lekarskie. W skład tych badań wchodzą testy psychologiczne i wchodzi w skład badanie przez szereg lekarzy, lekarza psychiatrę. No, jak wiemy, Zbigniew Ziobro wcześniej mówił o tym i w mediach było o tym, że jest ciężko chorym człowiekiem. Otrzymywaliśmy różnego rodzaju zdjęcia, reagowaliśmy, znaczy byliśmy tutaj zasypywani różnymi opisami tych różnych procedur medycznych, które wobec pana Ziobry następują. No, rzeczywiście. I później już na komisji Ziobro się stanem zdrowia nie zasłaniał. Ziobro mówił tylko, że komisja działa bezprawnie, bo po tym, kiedy Trybunał Kulinarny wydał pani Przyłębskiej jeszcze, nie pana 07 Złość Święczkowskiego, to znaczy tego pana, który jeździł po wódkę i po śledzie służbowym samochodem z Trybunału Konstytucyjnego, no to, że on, Trybunał powiedział, że komisja jest nielegalna i oni na tą komisję chodzić nie będą. Kaczyński przyszedł, <laughs> zanim to zostało wydane. I w kontekście tych wszystkich spraw, no, Ziobro na miejsce Kaczyńskiego, nie wiem, Ma za dużo problemów, ma dużo kłopotów. Wiecie Państwo, Ziobro ma swoją moc, ma siłę i pokazał to Jarosławowi Kaczyńskiemu, kiedy wszystkich tutaj swoich ludzi z tej suwerennej Rosji, czy tam jak ona się nazywa, ta partia Polski, przepraszam, no włączył do PiSu. Bo Kaczyński popełnił błąd. Kaczyński mógł ich powoli, pojedynczo wyłuskiwać i pewnie Ziobro by stracił na znaczeniu, ale Kaczyński nie. Kaczyński wszystkich przyjął. Wszystkich przyjął na tym kongresie zjednoczeniowym słynnym, ale wcześniej przypominam Państwu, że był taki program pana Krysiaka, w którym wystąpił taki pan, męska prostytutka, męski, taki pan, który organizował, między innymi pomagał w takiej męskiej agencji towarzyskiej, pan Danka. I pan Danka po prostu tymi swoimi, no, w tym wywiadzie u pana Piotra Krysiaka opowiedział o swoich relacjach z Antonim Macierewiczem. To był koniec Macierewicza, bo jak widzicie Państwo, praktycznie już Macierewicz jest skończony w PiSie, tutaj już coraz mniej się o nim mówi i to, że wcześniej ta jego retoryka atakująca osoby LGBT była taka też niezwykle ważna i on jej używał. Tutaj <laughs> pan Danko powiedział, że przyjeżdżał na jakieś usługi seksualne do pana Macierewicza, opowiadał szczegóły i to już zakończyło. Ale Jarosław Kaczyński po tym widać, że po prostu, tak jak mówi młodzież, kucnął. Kucnął, tak, także w kontekście tego, co mówi pan Jaki, że być może Zbigniew Ziobro, <laughs> to on argumenty ma. Nie wiem, może pan Krysiak zrobi jakąś drugą część. Jak wiemy, pan Krysiak jest bardzo bliskim kolegą, przyjacielem pani Patrycji Koteckiej-Ziobro, czyli żony pana Ziobry. Tutaj nie ma jakiejś dwuznaczności, się po prostu po ludzku przyjaźnią. Pan Krysiak, nawet jak pani Patrycja była w szpitalu, to przywoził jej te najbliższe, najważniejsze rzeczy. Po prostu po ludzku się przyjaźnią. To już gdyby zrobił drugą część o tych różnych tematach, które być może Jarosław Kaczyński, na pewno Jarosław Kaczyński nie chciałby, żeby te tematy były publicznie roztrząsane, to może nawet by go mianował, ale na razie tego nie ma.
Pan Przemysław Czarnek, no pan Przemysław Czarnek rzeczywiście wydaje się z nich, nawet przy Karolu Nawrockim, który okazał się wielkim niewypałem, bo taki niezwykle stonowany, bo ja patrzę i Czarnek, no tutaj można zastosować spokojnie to przysłowie, że wśród niewidomych jednooki jest królem. I to autentycznie tak jest. To widać dokładnie. I no jest co prawda ta afera związana z Willą Plus, niewątpliwie tutaj w ministerstwie, w którym był Czarnek, te wszystkie działania i związane z panią kurator Nowak i tymi różnymi innymi aferami, w szczególności właśnie z tym programem Willa Plus, no to jest niezwykle kontrowersyjne. Też część ludzi nie chce dawać tych pieniędzy, ani tych nieruchomości. One były przekazywane w sposób taki mało transparentny, a wręcz ze złamaniem prawa. Tak niektórzy twierdzą. Tam nikt się bardzo mocno interesuje tą sprawą, ale w porównaniu z tymi innymi kandydatami, to Czarnecki, to nie Czarnecki, przepraszam, Czarnek, profesor Czarnek ma najmniej problemów związanych z prawem. Także może rzeczywiście Patryk Jaki chce pokazać, że to jest dobry kandydat. Nie wiem, szanowni państwo, jak będzie. Wiem, że Kaczyński będzie się bardzo bronił. Kaczyński musi znaleźć kozła ofiarnego i go znajdzie. Moim zdaniem tym kozłem będzie albo Morawiecki, albo Duda. Tak? Bo Kaczyński jeszcze broni nie złożył. Także spodziewam się, że Patryk Jaki również może jeszcze być taki dziabnięty przez Kaczyńskiego, bo on jeszcze tak do końca nie osłabł. Czekamy niecierpliwie na tę ich konferencję w Szeligach. Zobaczymy, czy Jarosław wesprze pana Alfa, czy nie wesprze. Sytuacja robi się niezwykle ciekawa. Moim zdaniem Jarosław Kaczyński dotrzyma do wyborów, ale również rozpoczął operację ewakuacja, czego świadectwem jest tutaj ten wyjazd do szpitala w Lublinie. Jak widzicie Państwo, już nie zajmuje się absolutnie, znaczy nie leczy się już w Warszawie, chyba nie dowierza szpitalowi na Szaserów, leczy się w Lublinie. On po prostu nie może dopuścić do tego, żeby ktoś mógł go wezwać w sprawie dwóch wież, no przed końcem kampanii prezydenckiej. On musi wyjść z tej kampanii na tyle silny, żeby mógł wskazać tego, kto zawinił. A zawinił on. Po prostu zawinił Kaczyński. Także sytuacja jest niezwykle dynamiczna, niezwykle ciekawa. Tutaj są głosy, że jeżeli Donald Trump będzie dalej w ten sposób postępował, to naprawdę prezydent Trzaskowski wygra w pierwszej turze. Chciałbym, nie wiem, czy to się potwierdzi, natomiast tak jak Państwu chciałem tutaj opowiedzieć, Jarosław Kaczyński rozpoczął się proces. Kto za Jarosława i kto będzie kozłem ofiarnym. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Najlepiej, żeby nikt nie był za Jarosława. Do widzenia Państwu.